Dzisiaj wprowadzamy Dzień Szczerości. Część z Was, zapewne jak się domyślacie, odczuwa niepohamowaną chęć użycia własnego mózgu do wyręczania się z zadań, które są przydzielone naszemu botowi, Bartkowi.
A jeśli jest taka możliwość, to czemu by nie doradzać klientom?
Nie zrozum mnie źle, ale wypisywanie emocjonalnych zagwozdek oraz pytanie ich o wyrażenie opinii to istna strata czasu. Na przykład taki Wojtek, o, popatrzcie, cały dzień się bawi, układa klocki, gra na pianinie. Wiecie dlaczego? Bo nadejdzie taka chwila, jego mózg nagle dostrzeże niedostrzeżone, połączy kropki.
Ten się śmieje ostatni, kto najwolniej załapie.
A czy on kiedyś rozwiązał jakiś prawdziwy problem?
W świecie, w którym już prawie wszystko jest zautomatyzowane, choć kiedyś miałem gorszy dzień i poradził mi.
Natura i internet. Najlepsze połączenie.
Nie chcę nic mówić, ale czy nie mamy już w firmie za dużo filozofów?
Tak, racja. Brakuje nam stand-uperów, ale słuchajcie, mam dla was takie prawdziwe ludzkie zadanie. W piątek wszyscy pójdziemy na Founders Beer i Michał, włącz wyciszator. Napijemy się prawdziwego piwa.
Boże, przecież to nielegalne.
Wiem, ale będzie fajnie.